Zobacz, ile tu jest różnych kolb. Może w nich kryje się podpowiedź. Tu musi być coś wyjątkowego. Wow, wygląda jak galaretka. Jestem taka głodna. A w środku jest przepustka tego naukowca. Musimy ją zdobyć. To zadanie mi się podoba. Już niedługo będziemy mogli wyjść, a tymczasem mamy okazję coś przekąsić. Mam nadzieję, że galaretka jest smaczna. O tak, po prostu super. Chciałbym, żeby takich zadań było więcej. Ja też. Uwielbiam je. Jedzmy rękami. Myślę, że w ten sposób przebrniemy przez to dużo szybciej. To świetny pomysł, Suzy. Znowu te cienie. Lepiej się pospieszmy. Niebezpieczeństwo jest tuż za rogiem. Bingo! Mamy kartę! Daj mi jeszcze kilka sekund. Muszę skończyć galaretkę. Chociaż zupełnie straciłam apetyt. Wow, co za rzut, Suzy! Brawo! Jestem pod wrażeniem. Quentin, nie ociągaj się, uciekaj!